Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wydawać by się mogło, że epoka monarchii, czyli rządzenia danym państwem przez króla, przeminęła już na świecie. Wszak wszyscy żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku. Królów panujących w danym państwie kojarzymy z dawnymi czasami. Okazuje się jednak, że i dzisiaj kilka krajów na świecie ma nadal swojego króla czy królową, choć pełnią oni już tylko funkcję reprezentacyjną. A co król, jego doradcy i miejsca zajmowane po prawej i lewej stronie władcy mają wspólnego z Ewangelią na najbliższą niedzielę? Usiądźcie więc wygodnie i posłuchajcie uważnie. Z Ewangelii według świętego Marka. Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co cię poprosimy. On ich zapytał: Co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: Daj nam, żebyśmy w twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Jezus im odparł: Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: Możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: Kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. W Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, apostołowie Jakub i Jan mają do Jezusa bardzo nietypową prośbę. W trakcie rozmowy proszą Jezusa, aby mogli zasiąść w Jego królestwie przy Jego tronie, po prawej i po lewej Jego stronie. Co oznacza ta dziwna prośba apostołów? W czasach Pana Jezusa państwami rządzili królowie. Każdy z królów miał przy swoim tronie miejsce dla osób, które pomagały mu w rządzeniu.
Doradzały, wykonywały jego rozkazy. Byli to doradcy. Dziś nazwalibyśmy ich nawet ministrami. Osoby siedzące przy tronie króla, dosłownie po jego prawej czy lewej stronie, były szanowane, były poważane w społeczeństwie, a każdy musiał ich słuchać i wykonywać ich polecenia, ponieważ oni działali w imieniu króla. Jan i Jakub w taki sam sposób pomyśleli o Jezusie. Przecież Jezus wiele razy mówił o Królestwie Bożym i o tym, że On jest królem, a mówiąc inaczej, Mesjaszem. Może Jakub i Jan postanowili wykorzystać sytuację i może marzyli o tym, aby pomagać Jezusowi, królowi, w rządzeniu i siedzieć po jego prawej albo lewej stronie. A może mieli zupełnie inne intencje. Może zależało im na tym, aby się ustawić w życiu i cieszyć się zaszczytami. Zaskakująca na prośbę Jana i Jakuba jest reakcja Pana Jezusa. Jezus nie tylko nie mówi im, że zachowują się źle, bo marzą tylko i wyłącznie o zaszczytach wynikających z zajmowanego miejsca obok Jezusa, ale jak troskliwy i mądry nauczyciel, Jezus dopytuje Jakuba i Jana. Czy jesteście gotowi doświadczyć tego wszystkiego, co mnie, króla, spotka z rąk moich wrogów i prześladowców? Czy jesteście gotowi na prześladowanie, na cierpienie, na odrzucenie przez innych? Czy jesteście gotowi na niezrozumienie i wyśmiewanie się z was? Jan z Jakubem odpowiadają bez wahania. Tak, jesteśmy na to gotowi. Ale w tym momencie do głosu dochodzą pozostali uczniowie. Są absolutnie oburzeni na Jakuba i Jana. Kto wie, może im nawet zazdroszczą. Też by chcieli po prawej i lewej stronie królewskiego tronu Jezusa zasiąść. Oni również myślą, że zasiadanie przy tronie Jezusa to prestiż, to władza, to bycie podziwianym przez innych i wydawanie innym rozkazów. A jak tym razem reaguje Jezus? Uspokaja kłócących się uczniów i mówi im bardzo ważną rzecz. Nie przyszedłem na świat, aby rządzić i siedzieć na tronie, by inni ludzie mi się kłaniali i mnie podziwiali i wykonywali moje rozkazy. Nie taka jest moja misja.
To jaka jest misja Jezusa? Jezus mówi, że przyszedł na świat po to, aby nam służyć, aby pomagać potrzebującym, po prostu po to, aby okazywać innym miłość. W Jezusowym Królestwie wcale nie chodzi o piękny pałac z liczną służbą i potężną armią. W Jezusowym Królestwie nie chodzi o tron, na którym On może siedzieć, być podziwianym i odbierać zaszczyty. Królestwo Pana Jezusa manifestuje się wtedy, kiedy Jego uczniowie i uczennice, czyli tak naprawdę kiedy my, okazujemy sobie i innym troskę i miłość. By osiągnąć życie wieczne, a więc aby być w Królestwie Pana Jezusa, musimy się o to postarać już tutaj, na ziemi. Zacząć trzeba jak najszybciej, najlepiej od zaraz. Zacząć trzeba od najbliższych. Rodzice i rodzeństwo to ci, z którymi przebywacie pewnie najczęściej, bo na co dzień. Oni wymagają od nas najwięcej uwagi. Dlatego swoją służbę rozpocznijcie od spełniania poleceń rodziców i wypełniania codziennych obowiązków. Nie zaszkodzi również, kiedy z własnej i nieprzymuszonej woli wyjdziecie z inicjatywą poprawy panujących w rodzinie układów. Kolejnym terenem waszej działalności jest pewnie przedszkole albo szkoła. Może wydaje ci się, że nauczyciele przesadzają w stawianiu wymagań. Nic bardziej mylnego, ponieważ na ich sercach leży troska o waszą przyszłość. Uczcie się więc systematycznie, odrabiajcie zadania domowe, a na pewno nie będziecie mieć problemów z praktycznym wykorzystaniem zdobytej wiedzy. Dołóżcie do tego jeszcze szacunek okazywany starszym ludziom i usuńmy z naszego osobistego słownika brzydkie i nieprzyzwoite słowa. W taki właśnie sposób zrealizujemy wezwanie Chrystusa do tego, aby służyć innym ludziom.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Myślę, że wielu z nas, tak jak apostołowie z Ewangelii na dwudziestą dziewiątą niedzielę zwykłą, wolałoby zasiadać u boku króla i zarządzać jego królestwem. Zdecydowanie mniej osób chętnych znalazłoby się na stanowisko służącego. A jednak to właśnie służbę Jezus pokazuje jako właściwą postawę, aby osiągnąć Królestwo Niebieskie.
Dlatego na dzisiejszej planszy umieściłam zadania związane ze służbą drugiemu człowiekowi. Plansza jest do pobrania i wydrukowania pod linkiem w opisie tego filmu. Potrzebujemy następujące materiały: wydrukowaną planszę, kredki, długopis. Na planszy znajduje się siedem zadań, po jednym na każdy dzień tygodnia. Kolejność wykonywania zadań jest dowolna. Realizacja zadań uczy postawy służby wobec bliźniego. Gdy wypełnimy zadanie, kolorujemy obrazek przy poleceniu. Uzupełniamy również brakujące słowa Ewangelii. Służba drugiemu człowiekowi nie jest wcale prostym zadaniem. Często zdarza się, że jest niedoceniana i niezauważona. Jednak taka postawa pomaga w wypracowaniu u siebie pokory, która jest cechą wielkich świętych.